Cześć, dzień dobry. Jeżeli dalej zastanawiasz się, jak spalić tłuszcz, to jest właśnie trening dla Ciebie. Przygotowałam dla Ciebie tabatę, która skutecznie podniesie tętno. Zaangażujemy każdą tkankę, każdą partię mięśniową, dlatego nie zostało mi nic innego, jak zaprosić Cię do rozgrzewki. Nie potrzebujesz żadnego sprzętu, tylko dobrych chęci. Do zobaczenia. Cześć, czas przejść do rozgrzewki. Standardowo zaczniemy sobie od step toucha. Już zaczynamy wprawiać nasze ciało w ruch, przygotowujemy się mentalnie na niesamowity trening. Trening, który będzie intensywny, który przede wszystkim pomoże spalić Ci tkankę tłuszczową. Jak widzisz, ja tu mam butelkę wody, bo wiem, że będzie intensywnie. Słuchaj, dwadzieścia sekund na dziesięć sekund przerwy. Jest to niesamowicie mało, ale to sprawia, że ten trening jest naprawdę wyzwaniem. Dlatego w razie czego chwyć sobie butelkę wody, napij się i działamy dalej, tak? Na razie trzymamy tylko step touch, rączki już się ruszają, będzie pracowało całe ciało. Nie skupiam się głównie na jednej partii mięśniowej. Chcę, żeby taki trening był holistyczny, żebyś był, była zadowolony. Zadowolona. Pięknie. Zaczynamy krążenia ramionami i wchodzisz tylko w step out, tak? Już na razie się nie śpieszymy, to jest tylko rozgrzewka, ona nam ma za zadanie podnieść tętno, przygotować dobrze Twoje ciało do treningu. <laughs> Okej, się trochę przytulę do Ciebie, żeby nie uderzać. Pięknie i do przodu. Powolutku jest dobrze, dobrze. Trzymasz uśmiech na nas, <laughs> uśmiech na twarzy. Mam nadzieję, że jesteś gotowa. Ten trening naprawdę będzie takim pogromcą tłuszczu. Ja chcę, że, ja chcę dawać Tobie takie gotowe rozwiązania. I tylko tutaj dalej zostajesz. Możemy wejść już w step touch, żeby się bardziej ruszać. I rączki tylko przed Tobą. Aha. <laughs> Tętno się już podnosi. Zaczynamy działać. Super. I tylko raz i dwa. Dobrze. Trzymaj, trzymaj. Mam nadzieję, że jesteś gotowa. Daj znać. <laughs> Dobrze. Słuchaj, zatrzymujemy i tylko robimy tak. W jedną stronę. Skupimy się na razie na jednej stronie, potem zmienimy. Tętno już muszę trochę Tobie podbić. Za chwilkę czeka nas druga strona. A Ty jesteś podekscytowany, podekscytowana. Co Cię czeka? Czeka Cię wycisk. <laughs> Jak zawsze. Dobrze, druga strona. I od razu nóżka idzie do boku, tak? O, rączki już zaczynają o sobie dać znak. <laughs> To znaczy, że jest dobrze.
Pięknie. Zacznij sobie już truchtać. Podnosimy tętno. Bardzo ładnie. Ręce się ruszają. Nie zostawiasz luźnych rąk. Mm-mm. Trzymasz. Dobrze, nóżki do boku. Bardzo ładnie. Obserwuję mikrofon, żeby mi nie spadł. <laughs> Pięknie. Możesz ugiąć, odgiąć dłonie. Już w miejscu. Zaczynamy uderzać o pośladki. Bardzo ładnie. Ręce jak do pajaców, a ty dalej biegniesz. Skip up. Przejdę na matę. O. I skip C. Dalej o pośladki. Nóżki do przodu, tak jakbyśmy chcieli w coś kopnąć. I zaczynamy boksować. Delikatnie. To jest tylko rozgrzewka. Ona ma sprawić, że twoje tętno się podniesie. Już tylko truchtasz i dalej panczujesz. Te pancze będą jeszcze. Super. Troszeczkę zwalniasz, maszerujesz. Możesz przyspieszyć twoimi dłońmi. Super. Stań sobie szerzej i tylko unosisz kolanko mocno. To już ostatni, za chwilę przechodzimy do części właściwej, do części głównej tego treningu. Słuchaj, trochę jeszcze mnie zrotuj. Chcę, żeby już zaczął brzuszek pracować i wyżej. Ja wiem, że możesz. Nie ma oszukiwania, to jest dopiero początek treningu. Bardzo ładnie. <laughs> Super. Pamiętaj, żeby subskrybować kanał. Pamiętaj, żeby dać, wysłać polubienie, zostawić komentarz i uśmiech. <laughs> Dobrze. Zatrzymaj. Zaczynamy. Idziemy do, do części głównej. Zaczniemy sobie od pajacyka do kostek. To jest tylko tyle, tak? Schodzisz nisko i już. Lecimy. Raz i dwa. Pamiętaj o tym, że ten trening jest intensywny, czyli ty pracujesz na maks swoich możliwości. Ja tutaj nie chcę, żebyś zwalniała albo zwalniał. Pracujesz i zasuwasz. <laughs> Pięknie. Pokazuję bokiem. Dobra. Będziemy skakać teraz nóżkami po X. Zatrzymujesz się i punch. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Ze mną. Raz, dwa, trzy, cztery. I mocny punch. Raz, dwa.
Zostań w szerokim rozkroku, żeby uderzyć. Pięknie. Dobra, stań sobie na szerokość, szerzej niż twoja miednica, niż twoje biodra. Idziemy do góry i do dołu. Go. Wydech. Mocno. Ślizgają się buty. Podchodzę <laughs> do ciebie. Raz. Dwa. Bardzo intensywnie, do góry i do dołu. Pięknie. Dobrze jest. Truchtamy przez matę. Mam nadzieję, że mi się nie będzie ślizgało. <laughs> Okej. Zaczynamy się truchtać. Truchtasz, nic więcej. No dzień dobry. <laughs> Jak się czujemy? Dobrze. Ja też się czuję dobrze. Super. I wracasz, wracasz, wracasz. Hop. Burpee. I noga na zmianę. Dobra? Raz, dwa. Góra. Hop. Tyle. Jedziesz ze mną. Go. Odskok, doskok. To jest tylko dwadzieścia sekund. To jest nic. Nawet nie zdążysz zarejestrować, że już się zmieniło ćwiczenie. Naprawdę. Wiem, co mówię. Hop. Góra. Hop. Pięknie. Lecimy dalej. Jak jest przerwa, możesz truchtać, tak? Będziemy skakankę robić. Tyle. Go. Ja oczywiście <laughs> zaczynam wcześniej. Ja jestem masochistką. Pięknie. Za chwilę przejdziemy na matę. Wiesz co, no i po co ja powiedziałam, to że trzeba wodę. Nie zdążysz. Okej. Idziemy na matę. Robimy teraz tylko po przeciwnej. Standardowo, tak? Raz, dwa. Ze mną. Pięknie. Hop. Góra. Dobrze jest, bardzo ładnie. Trzymaj, trzymaj. Za chwilę będzie przysiad z wyskokiem. Ale póki co dupa do góry, nie na dół. To nie jest oszukiwanie. Za mało czasu na oszukiwanie. Pięknie. Tyle co podnieść swoją szanowną. I robimy przysiad z wyskokiem. No dobra. Hop. Hop.
Trzymaj, trzymaj. Do góry. Jedziesz. Wydech. Mocno. Jak najwyżej. Pięknie. Na matę. Słuchaj. Robimy tylko przejście, ale żeby nie było łatwo, trzymasz, odstawiasz i jedziesz. I ja wiem, jak nie jesteś w stanie zarejestrować, co robimy, to zostań tylko w planku i w przejściu. Mhm. Pięknie. Zostajemy na macie, będziemy robili plank z jumping jacks. Żebym nie uderzyła. Dam sobie to tutaj. Ojej. Hop. Skaczesz. Mocno napnij brzuszek. Trzymaj, trzymaj. Pięknie. Tylko w matę się patrzysz. Jedziemy. <laughs> Uśmiechnij się. Dobrze. Okej. Dobra. Będziemy robić łyżwiarza. Hop i hop. Pochyl się troszkę do dołu. Ta nóżka może iść do tyłu. Tak? Hop. Przejście. Dobrze jest. Pięknie. Lecimy w brzuszki. Mhm. Żeby nie było za łatwo, to będą brzuszki do siadu. Czyli hop i idziesz na ziemię. Zawsze byłam w tym kiepska. Nienawidzę tego ćwiczenia. Kto go nie znosi tak jak ja. Wiesz, co to znaczy? Że takie ćwiczenie musisz robić częściej. Ale siara. Dobrze. Pięknie. Dobra. Ustaw się, przechodzimy przez matę i wracamy, tak? O rety. Szybko i tylko wracasz. Nie ma czasu na, na powstanie. To dziwnie brzmi. Nie ma czasu na powstanie. Mhm. Przechodzisz. Dobrze, trzymaj, trzymaj. Dobra, tylko niedźwiadek. Tylko niedźwiadek, nic więcej. Dobrze.
Słuchaj. Trzymasz, nic więcej. Trzymaj, trzymaj. Bo wiesz co, kłamałam. Dodajemy, jedziemy. Niech nam ten czas szybciej minie. Nie, nie skupiamy się na tym, że wszystko nas pali, że już nie mamy oddechu, tylko hop, hop, <laughs> szybciej minie, obiecuję. Robak! Jedziemy w robaka. No dobra. Tu sobie troszeczkę poleniuchujesz, ale to nie znaczy, że zwolnimy. Hop, hop, hop. Trzymaj. Oj, coś chyba pomerdałam. O, nie wiem. No trudno, brzuchol ma pracować. <laughs> Okej. Odskok, doskok wąski tylko, tak? Tylko tyle robisz. Wąsko. Brzuszek pracuje jak szalony. Hop, hop. Jedziemy wąsko. A co? Dobrze. Trzymaj. Coś podobnego jak było na początku, tylko robimy star jumpa. I niestety tego zaawansowanego. Hop. I mocno. Jak taka gwiazdka. Z uśmiechem. Trzymaj, bo za chwilę będzie body hollow. Ała. Dobra, na dół. Chore ty. Uff. Trzymaj. Trzymaj i mnie nie zabijaj. Wiem, że mnie nie lubisz, bo jest ciężko, ale ja nie przepraszam. Dobrze. Oddychaj, oddychaj. Trzymaj, trzymaj. Przeskok po V. Wracamy na matę. Ja nie mogę złapać oddechu. Myślę, że ty masz podobnie. Mhm. Hop. Dwa. Raz. Dwa. <laughs> Uśmiechnij się. Pięknie. Jak najbliżej twoich rączek.
Oddychamy. Walczymy. Pięknie. Orety. Tylko side plank, ale to będzie side plank na razie ze wznosem. Go. Pięknie, trzymaj, trzymaj. Ze mnie też się leje pot. Od razu ci mówię. Orety. Dobrze, góra, dół. Trzymaj się tam dzielnie. Walcz. Pięknie. I druga strona. Od razu. Orety. <laughs> Uśmiechnij się. Hop. Góra. Tylko tyle. <laughs> Chyba raczej aż tyle. Pięknie. Góra. Dobrze, kładziemy się na, na plecki. I teraz będziemy tylko rączki w strzałę. I po skosie. Z wydechem do góry, tak? Trzymaj się. Jest dobrze. I rowerek. Totalnie normalny rowerek nogami. Zasuwasz. Ja zaczynam, <laughs> bo nie lubię, jak się nic nie dzieje. Ty mogłaś odpoczywać. Mogłeś. Tylko tyle. Bo aż tyle. Mhm. Bardzo ładnie. Wstajemy, wstajemy, wstajemy. Nie ma. Przeskakujemy prawo, lewo. Niewidzialny sznur tutaj wyobraź sobie i skaczemy, tak? Hop. A ja w sumie przez tą szczelinę będę skakać. <laughs> Ja też nie mogę złapać tchu. Pięknie. But się rozwiązuje, szybko zawiązuję i od razu ustawiam przysiad. Szeroki. Ręce do góry. I o, <laughs> tego nie było. Nikt nie widział. Nie opuszczasz rączek. Wydech. Góra. Podnosisz tyłek. Raz. Jedziemy. Pięknie. Dobrze.
Tyle! Koniec! Czy było tak strasznie? Niby piętnaście minut, a dało w kość. Taki trening, taka tabata to jest idealny sposób na spalenie tkanki tłuszczowej. To jest idealna alternatywa, kiedy masz największego lenia i ci się tak bardzo nie chce. Zobacz, jak bardzo warto dla tych endorfin. Pamiętaj o tym, że treningi ukazują się na kanale w poniedziałek i w piątek, tak więc jest na co czekać. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję i zapraszam Cię do kolejnych treningów. Do zobaczenia!